Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a On stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy. Lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczęły się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie tak, że prawie się zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. I jego bowiem i wszystkich towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali. Jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wyciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Oto słowo Pańskie. To jest niezwykłe, a zarazem piękne, że Bóg wybiera grzeszników do wielkich rzeczy. Że Bóg wybiera to, co głupie w oczach świata, to, co poniżone, żeby wywyższyć swoją łaską człowieka.
Bóg zna Twoją i moją kondycję serca. On wie, że nie jesteśmy krystaliczni, że jesteśmy słabi. I zaprosił nas, powołał na drogę chrześcijaństwa, na drogę stawania się Jego uczniem, by nas na tej drodze oczyszczać, uświęcać, by nam towarzyszyć. Chrześcijaństwo zaczyna się od przerażenia się sobą, od doświadczenia prawdy, że ja jestem kruchy. Znam swoje grzechy, wiem, że jestem słaby, ale wiem, że moją mocą jest Bóg. I Pan Bóg tak prowadzi człowieka, żeby to odkrył. Ile razy przecież mówiliśmy sobie, wezmę się w garść po spowiedzi, to ja już będę herosem, ja udowodnię Bogu, że ja naprawdę wiele potrafię. I co? Ile razy później leżeliśmy w czymś gorszym? Bo Pan Bóg nie chce, żebyśmy Mu udowadniali, że jesteśmy superherosami, ale żebyśmy poddali Mu swoje życie. Żebyśmy powiedzieli: Panie, ja mały jestem, słaba, ale Ty jesteś mocny. I jak pójdziemy w tym przymierzu razem, to naprawdę nie przegramy życia. Chciałbym dzisiaj w tym słowie dać y, takie trochę wytchnienie tym, którzy się czują grzesznikami. Że Bóg naprawdę takich szuka. Tak w swoim powołaniu ma Piotr, którego dzisiaj słyszymy. On był rybakiem nad jeziorem, nad jeziorem Galilejskim. Galilea, kraina pogan. I Jezus go zaprosił do czegoś więcej, a on mówi od razu: Panie, jestem grzesznikiem. Tak miał Szaweł z Tarsu, który prześladował chrześcijan, mordował ich. I później powie o sobie: jestem grzeszny, jestem poronionym płodem, ostatnim z apostołów. A Bóg mówi: twoja przeszłość mi nie przeszkadza. Jeśli dziś jesteś ze mną, uświęcę twoją przyszłość. Tak ma Mateusz, celnik, Lewi, złodziej, oszust, kolaborant, który zmienia wszystko. Idzie za Jezusem i czytamy w Kościele Jego Ewangelię świętego Mateusza.
I w Starym Testamencie tak ma Izajasz. Dzisiaj słyszeliśmy o tym, że w świątyni jest poruszenie. Ludzie wyśpiewują chwałę Bogu tymi samymi słowami, które my wypowiadamy. Oni mówią: święty jesteś, Panie, inny niż my. Święty to znaczy inny. Jesteś, Panie, taki czysty, taki wspaniały. I oni powtarzają: święty, święty. I kiedy wypowiadają chwałę Bogu, coś się tam porusza. Zstępuje tam obecność Boga. I Izajasz jest przerażony, bo myśli sobie, skoro Bóg tu przyszedł, a ja jestem grzesznikiem, to jestem zgubiony. Jak sobie myślałem o tym, słuchając tego czytania, to tak jakby taki letni katolik albo nawet grzesznik przyszedł do kościółka, bo mówi, no dobra, niedziela, to ja się pomodlę. Naraz zstępuje tutaj bardzo potężna obecność Boga i ktoś mówi, ojej, co ja tu robię? Przecież ja jestem grzesznikiem. Jak ten Pan Bóg tu jest, to On wszystko wie. Jesteś w najlepszym miejscu. Izajasz mówi, biada mi, jestem zgubiony. Jestem mężem o nieczystych wargach. I Pan mówi, ja cię oczyszczę. Ja dotknę dzisiaj węglem twoich warg, bo chcę, żeby twoje serce było czyste. Właśnie nie uciekaj od Kościoła, myśląc, że jesteś niegodny. Właśnie niegodni mają przyjść, by Pan nas oczyścił. Dlatego Bóg kocha grzesznika. Pomyśl dzisiaj o tym, jak przystąpisz do Komunii Świętej. Potraktuj ją jako lekarstwo, nie jako nagrodę za twoje wspaniałe życie. Że Pan weźmie z ołtarza coś najcenniejszego, swojego Syna, da ci do serca i powie, a teraz żyj. I nic się nie bój. To jest niezwykłe, że mamy takiego Boga. Zmazana wina. Kiedy czytam Ewangelię dzisiaj o Piotrze, to myślę, że Jezus użył trochę takiego podstępu. Wprawdzie Piotr już kiedyś usłyszał Jezusa, ale teraz Jezus chciał, żeby on go może posłuchał trochę dłużej, dlatego mówi: Piotrze, mogę wejść tylko do twojej łódki, ty tam będziesz robił swoje, płukał sieci, ja będę tylko siedział i nauczał. To tak jakby wziąć kogoś do samochodu. Czy mogę jechać z tobą? Tak. No i decydujemy się, <laughs> że ktoś ileś czasu będzie na przykład o czymś mówił.
Czasem też mówię ludziom o Panu Bogu w aucie, myślę sobie, nie wysiądą chyba, a jest szansa, że coś usłyszą. Ale nie tak natarczywie, tylko czasem trochę podpytując o ich życie, czasem dopiero wskazując w puencie, że można coś znaleźć w Bogu. I Piotr słucha tego, co mówi Jezus i coś w nim zaczyna pracować. Bo wiara rodzi się ze słuchania słowa. Wiara się nie rodzi z tego, że będziemy więcej się modlić. Niestety to tak nie działa. Wiara rodzi się ze słuchania słowa. I Piotr słucha. I jak już posłuchał trochę, to Jezus mówi: Piotrze, wypłyń teraz na głębie, zarzuć sieci. I Piotr mógł sobie myśleć, co ten cieśla wie o łowieniu ryb. Przecież ja całe życie tutaj to robię. Tego się nie robi w dzień. Ale co on mówi? Na Twoje słowo to zrobię. Kiedy ostatnio zrobiłeś coś na słowo Boga? Zmieniłeś zdanie? Miałeś zrobić coś i pomyślałeś, nie no, ale Ewangelia, Jezus, On by zrobił inaczej. Albo poczułeś się zaproszony w sercu, żeby zrobić jakiś dobry gest na słowo Jezusa. Na słowo Pana On to robi. I kiedy widzi ten połów, on czuje, że jest grzesznikiem. I mówi co? Panie, odejdź ode mnie. Ty chyba nie wiesz, co jest w moim sercu. Odejdź, bo jestem grzesznikiem. A Jezus mówi mu: Piotrze, nie bój się. Czego ten Piotr miał się bać? Jezusa? Nie. Jezus mówił: Piotrze, nie bój się swojej kondycji grzesznej. Nie bój się tego, jaki jesteś. Ja naprawdę Cię znam i chcę na drodze wiary prowadzić Cię dalej. Będziesz musiał, Piotrek, wytrzymać to napięcie między świętością Boga, misją ogromną, do której zostałeś zaproszony, i tym, że będziesz spoglądał w lustro co dzień i widział kogoś, kto jest słaby, kto nie daje rady, kto ma głupie pomysły na życie. Ale ja Cię kocham i wystarczy Ci mojej łaski, bo moc w słabości się doskonali. Znasz to z życia? Ja znam. Wiele razy staję w takiej pokorze: Panie, czasem nie daję rady, ale wiem, że Ty mnie kochasz.
Nie bój się. Odtąd ludzi będziesz łowić. Ale ciekawe jest to, że Jezus też tak po, pogrywa trochę z Piotrem, bo mówi Piotr, Panie, odejdź, bo jestem grzeszny. I Jezus mu nie mówi, wiesz, Piotrze, nie jest tak źle, są jeszcze gorsi od ciebie, no nie martw się. Nie, nie, Jezus mówi, tak, jesteś grzesznikiem. Ja chcę używać grzesznika do mojej misji. Powiesz, jestem grzesznikiem, jestem słabym mężem, słabą żoną, słabym rodzicem. Jezus mówi, no tak jest, ale ja chcę działać przez ciebie. Będę dawał ci moją miłość i będziesz ją dawać innym. Ciekawe jest to, że Jezus nie zaprzeczył. Święta Faustyna tak miała. Ona kiedyś stanęła przed Jezusem i mówi, jestem nędzą. Jestem nędzą. Jezus mówi, tak, jesteś nędzą, ale ja tą nędzę kocham. To jest bardzo dotykające. Odtąd ludzi będziesz łowił. Jak? Swoim słowem. Wiecie, dopiero Piotr może pójść za Panem, kiedy, kiedy poczuje się taki przyjęty. I później wiemy, że życie Piotra będzie burzliwe, on też się zaprze Jezusa i po zmartwychwstaniu znowu Jezus mu powie, Piotrek, pójdź za mną, paś owce moje. I Piotr będzie wiedział, że nie chodzi o jego krystaliczność, ale o to, żeby pozwalał, by łaska Boga przez niego przepływała. Każdy z nas jest kanałem łaski. To trochę takie klerykalne myślenie jest i ono zrobiło w Kościele bardzo wiele zła, że czasem myślano, że ksiądz to może jest z jakiejś innej gliny, że to jest taki już w ogóle nieskalany. Ludzie czasem uwierzyli w jakiegoś księdza bardziej niż w Pana Boga. Więcej, tragiczne było, że on w to zaczął wierzyć. I czasem zamiast być kanałem, stał się jakby źródłem. Napisałem sobie na obrazku prymicyjnym, żeby nie zapomnieć tego nigdy. Wszystkie moje źródła są w Tobie. Ja jestem tylko kanałem. Czasem kanałem zardzewiałym, oszlamionym, słabym. A jestem tylko kanałem łaski. Kto oglądał film Milczenie, bardzo polecam zresztą, mógł tam dojrzeć taką scenę, która bardzo przypomina Piotra. Bardzo mnie poruszała ta scena w tym filmie, nawet wzruszyłem się parę razy. Taka gra między ufną wiarą i niewiarą. Jest tam taki Japończyk Quijiro. E, oczywiście mowa jest o tym, że chrześcijanie są tam w ukryciu, są bardzo prześladowani. E, cały czas przychodzą ludzie od wodza, żeby chrześcijanie nadepnęli na ikonę Matki Bożej, na krzyż, żeby się wyparli wiary. I w tym człowieku toczy się ogromna walka. Ale kiedyś pęka. Później biegnie szybko do ojca Rodrigueza, mówi: wyspowiadaj mnie. I ten to czyni. Ten znowu żyje jak chrześcijanin, ale za moment znowu boi się strasznie. Stawia nogę na tym krzyżu czy na jakimś znaku chrześcijańskim. Później znowu ma ogromny żal w sobie, wraca i tak właściwie przez kawał czasu się szarpie ze sobą. Wiecie, oglądałem ten film w kinie, łzy mi płynęły po policzku, pomyślałem sobie, ile razy tak człowiek się szarpie ze sobą, z Bogiem. Ale w tym człowieku, w tym filmie tak pięknie było widać, że umiał znaleźć siłę do powrotu do Boga. I do tego potrzeba wiary, takiej, jaką masz dzisiaj. Nie bój się. Wystarczy ci mojej łaski. Do Gedeona powiedział Bóg: idź z tą siłą, jaką masz. To wszystko niech dzisiaj nam posłuży takiej refleksji, że Bóg zna moje życie. On wie, kogo wybrał. Czasem tak jest, ja też tak mam, że czasem chcemy udowodnić: Panie, Ty się nie pomyliłeś, ja tu zacisnę zęby, pokażę. Bóg mówi: ja wiem, kogo wybrałem. Każdy święty ma przeszłość. Każdy grzeszny ma przyszłość. Pójdźmy za Jezusem. Amen. Bardzo Ci dziękuję, że razem możemy poznawać Boga, słuchając Słowa. Dziękuję, że dotrwałeś do końca. Jeśli uważasz, że to słowo było dla Ciebie dzisiaj ważne, kliknij kciuka w górę, wtedy zwiększymy zasięgi i więcej osób będzie mogło usłyszeć ten materiał. Jeśli uważasz, że to ważne, możesz ten filmik udostępnić dalej. W tym miejscu też dziękuję wszystkim, którzy postawili kawę w ostatnim czasie przez Buy Coffee dwa. Link jest gdzieś tam pewnie w pierwszym komentarzu. Dziękuję za to, bo też dzięki temu mogę ewangelizować. Dobrej niedzieli. Do usłyszenia na tym kanale.